Z paska jakiegoś. A, a tu jest plomba. A słuchajcie, co najbardziej mnie ciekawi, pierwszy raz na oczy widzę taką monetkę. Może być to nawet jakiś unikat. Jest to dwa złote P R L. To jest bardzo ciekawa monetka. Taka malutka. Bardzo malutka. To co można porównać do, do paznokcia, że jest troszkę większa od, od palca. Ale słuchajcie, no naprawdę dziwna. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, a co najciekawsze pod, czyli jakby patrzeć pod, pod orłem, tutaj z prawej strony jest jakiś symbol. Yy, czy to czasem nie jest jakaś moneta unikatowa, że tak można powiedzieć, co, która po prostu rzadko wychodziła. No naprawdę ciekawy fant.
No ciekawe. Dobra, zaraz będę, słuchajcie, dzwonił do rolnika. Już dochodzi w pół do ósmej, nie chciałem go budzić z rana. No fajna, fajna. No dobra, pojedziemy dalej. Czekajcie, gdzie on jest? Rolnik jest, dobra. Dobra, słuchajcie, dzwonimy do, do rolnika, żeby sobie po flaszkę podjechał. Sygnał jest. Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony poszukiwacze. Jesteśmy tu u pana na polach, mamy flaszkę dla pana. No, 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 bydło, bydło. A my jesteśmy tu z drugiej strony, gdzie ostatnio pana spotkał. Dobra, nie ma problemu, my spokojnie sobie tutaj kopiemy, nie? Dobra to, no na razie, do widzenia. Ha, ucieszony jak byk. <laughs> Zaraz będzie za dwadzieścia minut.
Myślałem, że nawalony jakby.
Nie, nie. Za dwadzieścia minut będzie chłopak, także dobrze. No. To co, działamy. My sobie kopiemy dalej. A ucieszony jak byk, bo to flaszeczka, fla, fla, flaszeczka będzie. Dobra, kopiemy.
Nie bój się.
Co ty gadasz?
Filmuję się. Tylko że teraz kurwa nie podejdę do saperki. Przy samej saperce leży.
Co ty gadasz? Wielka jakaś?
Nie. Ale jakby nie za... E?
To by byłaby kapa, jakby cię chapnęła. Gdzie ta saperka jest?
Tu, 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 chodź, chodź, to jest daleko od ciebie, nie bój się.
Co ty gadasz?
Tu jest, widzisz ją?
Czekaj, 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 ja położę sobie pomału krywacz.
Głowę ma do góry.
Je, leci?
Widzisz jak syczy?
Nie widzę jej.
Tu. Syczy. Widzisz ją?
A jest, no.
Ty, ale dobrze ją żona zasyczała, tak by mnie udupiła, nie?
No. Patrz, jak cię kurde obserwuje.
Ale ona jest duża.
Ona nie wie, co ma robić, wiesz? Tutaj jest, jakby ktoś nie widział.
Teraz nami się kieruje, o cholera, o, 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 o. Wiesz co, ja sobie może lepiej odejdę.
Pierwszy raz widzę żmiję na żywo, tego w sensie tą polską.
No. No z nimi nie ma żartów. Raz w lesie jak słuchaj kopaliśmy to, no kumplowi tak metr, nie? Wyskoczyła nagle. Aż podskoczył, słuchaj, biedny do góry, <laughs> chyba też na metr. Wiesz, ona jak zaatakuje, to są sekundy, nie? To nawet...
No właśnie, wiesz, ja nie wiem, <laughs> jak ona czasami nie podskoczy wysoko.
Ona jak skoczy, to jak czarna mamba.
Kurde, ale dobrze jestem, myślę, kurde, wykopałem dziurę, zaczęło mi syczyć, ty.
No.
Patrz, a tam jest dziura, widzisz tu?
No jest, jest.
To ona była zaraz obok mnie, by mnie udupiła prawie.
Ja pierdykam, już po kopaniu jest. Już masz, tylko jeszcze saperka. Ja to pierdzielę.
Ja chcę tylko saperkę, nic więcej. Weź nie rób taki, ty.
<laughs> Patrz, patrz, patrz.
Nie bój się, nic ci nie zrobię.
No, pogadaj sobie z nią. Może ci odpowie.
No patrz, Franca, nie?
No.
Kurde.
Jak coś to upierdzieli wykrywać, ciebie nie. Psiu. Takie rzeczy to się dzisiaj dzieją. To my to z flaszką przychodzimy, a tu nas gryźć chcą, no.
No ale dziurę chciałbym jeszcze zakopać, wiesz?
No, no dalej.
Ty, ale Franca.
Ale jest bydle, jest bydle niesamowite.
Ty, ale Franca. Patrz, patrz pod nogi.
Ja pierdykam. Taka bestia. Patrzcie jaka czarna mamba. Dobra, dajmy jej spokój. Ale oczy dookoła głowy teraz, bo to już nie są żarty. Dobry.
Dobra, i co? Ja coś czy same żubry zaś?
Coś tam jest, monetki niemieckie głównie wychodzą.
Ale ja, ja mu powiem, gdzie, gdzie, gdzie tam kurwa mogecie jeszcze jechać? I no, i no powiem, tam, tam jest kurwa jakaś taka trawa, wiesz?
No. No.
A to będzie zaorane, ale tak dopiero ci powiem, tak za dwa, trzy tygodnie, wiesz? I no to jest to. Jak ją to zaorza, to ją za, za parę dni zasieja zboże, a jak ją zasieja zboże, to, to mi pan nie będzie kopał później, no.
No. No. No nie, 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 podłoże to nie.
No to to jest wtedy już tego, no.
To nie, to nie.
A tam byście zaoni, bo mówię, bo, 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 bo tam kiedyś była normalnie starą e, niemiecka chałupa, nie?
No, no, no.
A ją to do rozebrać, ro, no dzięki.
Daję, o. Zdrówka.
No, tak jak my gadali. A ją to do rozebrać, rozumiesz, nie?
No. No.
I to jest rozebrane i zaora... i tego, wiesz? Nie, dziękuję, tak samo.
No, no.
To jest, to jest po prostu, tam było zboże zasiane już chyba dwa czy trzy razy, wiesz? I, i to jest po prostu, ci, o ci te pole muszę wytłumaczyć.
No.
Jak je, teraz ta, ta główna droga tu prze, prze, przejedziesz, nie?
Mhm.
I jedziesz przez cały las, jak się zaczynał wioska, to po prawej stronie jest znak taki, że teren zabudowany, wiesz? Wiesz, jak to wyglądał?
No, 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 no.
Bia, biała to i takie hopki, kurwa, na, na, narysowane, nie?
No, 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 jest, jest, no.
Tak. I po prawej stronie jest te pole. To, to, to jest taki kwadrat, tam jest tak sześćdziesiąt pięć arów.
No.
To jest opryskane teraz, wiesz, i no, że tam jest ta, ta, taka trawa, rozumiesz?
Mhm.
Po prawej stronie tam jest. I tam na środku tego pola tak mniej więcej kiedyś stał właśnie ten, e, rozumiesz, ten dom, nie?
No.
A my to rozebrali do, do, do fundamentu, wszystko jest wytargane i to jest e, po prostu już było zaorane chyba ze dwa czy trzy razy i tam złoże było zasiane.
No. Aha.
I tam byś kurwa nakopał, poważnie.
Kiedy będzie pan siał?
Ja to muszę najpierw zaorać, roz, roz, bo, bo, bo to było tak, to było tydzień temu spryskane, rozumiesz, żeby zieleń nie rosło.
Rozumiem.
I to musi jakaś cztery tygodnie stać, później to zaorza i by nasiał zboże, wiesz, to jest, no.
No, no.
No właśnie, to jest ten problem.
Trzeba było za panem dzwonić.
No.
Od razu. <laughs>
To jest to, bo ja mogę do pana zadzwonić, tylko by pan, pan musiał na, na, na drugi dzień czy na trzeci przyjechać, no.
No właśnie.
A wy ile macie kilometrów daleko?
Nie no.
Ile to jest?
To jest dziesięć piętnaście chyba.
No to jest, to jest, to jest chuj, no.
No, to, to wszystko jest na miejscu, także bez problemu.
No. No bo, bo to jest to, jak będzie za, zaorane, to się lepiej chodzi, wiesz, jako się lepiej szuka, nie?
No. No tak.
Jak tam masz taki pysz, kurwa, to wiesz, te, tego szpadla nie wbijesz, nie?
Nie, no to się... No. Nie ma co nawet.
Bo tam byś nazbierał, to, to ci powiem szczerze, nie? Bo ta chałupa tam miała, kurwa, chyba ze sto osiemdziesiąt lat, e, no, wiesz?
O ja cię pierdykam.
No to już jest, no.
To dla mnie ciekawe.
No.
To już jest, to już jest coś.
To już jest ciekawy temat.
I to, i to już się wszystko sypało, rozumiesz, żeby to, wiesz, jako, a mnie to tam wkurwiało, bo to było praktycznie na, na środku tego pola, wiesz jako.
No.
To te, te, te dwa długie paski się fajnie orało, wiesz? A tuś musiał z pługiem do, dojechać i zaś obracać i tam zaś, wiesz jako.
O kurde.
I mnie to wkurwiło, ja dał chyba tysiąc dwieście złotych, przyjechał facet z koparą, wiesz, wykopał tam dalej taki duży dół, ten gruz tam wjebał, rozumiesz, nie? I jest kurwa porządek. I teraz jest e, działka w całości. Nie?
No to... Może pan, za, może pan zadzwonić, najwyżej będzie czas, to podjedziemy jakby coś w razie
A,
No.
czego, no.
a wy wiecie, gdzie, e, gdzie to jest?
Chłopie wie.
No ci mówię, jak jedziesz przez ten las, jest później taki...
Ale stąd patrząc za, za tym znakiem, tak?
Tak.
Stąd patrząc.
Tylko e, nie możesz, bo tam jest... E, je, je, musicie ta, ta droga prosto przejebać, rozumiesz?
Jest, jest tutaj na krzyżówce.
Tu jest tak, i jedziesz...
Jest? Jest, jest na krzyż.
Aha, jest taka, no, no.
Jest, jest, jest.
No, i jedziesz prosto tą drogą tak półtora kilometra i jest właśnie ten znak teren zabudowany, że tak.
I po prawej stronie to będzie.
I jest, patrz, i idzie, wiesz, patrz.
Aha.
To dojedziesz do tego znaku i jest droga taką wąską, rozumiesz, asfalt, rozumiesz? I po prawej stronie jest to całe pole teraz.
A tam kurwa znajdzie, bo ta, ta chałupa miała sto osiemdziesiąt lat, ci mówię.
Popatrzymy, jak będziemy.
To się już, to się waliło w chuj wszystko, nie no.
Tam będzie ciekawie, tam będzie ciekawie. No. To tam będzie ciekawie.
I tam sobie możesz jechać. Przez to mi się teraz wspomniało, że ci muszę kurwa dać znać.
No. No i gitara.
I tam nazbierasz, ci mówię.
No tylko czekam na telefon i się dogadamy, nie?
No. Tam możesz zbierać, ci mówię, no.
No.
Lepiej by to było przeorać, bo kurwa jak tam jest takie trasko, to szpadla nie wbijesz, wiesz?
Nie, nie, to nie ma sensu, to nie ma, nie ma sensu w ogóle, nie? No.
No dobra.
No dobra, to będziemy w kontakcie, tylko czekam na telefon jak coś i tyle.
No. Ja to teraz jadę rowerem, kurwa, jak jakiś po poszukiwacze, kurwa, co za poszukiwacze, mówię.
No. <laughs> No.
No. No.
<laughs> Arki.
No i tam, to, ta, ci mówię, jak, jak ja to będę miał, ja to numer zapiszę, jak to będzie zaorane, to możesz na drugi dzień przyjechać i kopać, no.
No. No, no to gitara.
No i super.
Bo tam będzie, kurwa, co szukać, wiesz?
No. No to stara.
A tu nie ma, tu no kapno ze żubra, jak ja, kurwa...
Nie, są, są monetki.
Są, ja?
Ale to fe, tego, feniki drugiej wojny światowej, nie?
Są monetki. Niemieckie głównie, nie? No.
Dobra, ja lecę, bo są, kurwa, roboty w domu, wiesz?
Do zobaczenia.
No, trzymaj.
Dobra, dzięki za ten.
Dzięki.
No, dzięki.
Czekam na telefon jak coś.
Ja.
Dobra. No i gitara. No, słyszeliście, chałupa. Mamy następne pole. Dobrze.
sto osiemdziesiąt lat chałupa.
Chałupa, słuchajcie, stała na jego polu. sto osiemdziesiąt lat, co najmniej miała, powiedział.
Tak.
Także tam będzie naprawdę, naprawdę będzie ciekawie. Słowa honoru dotrzymałem. Flaszka jest tutaj, żeśmy się z kolegą złożyli na pół. I gitara. I trzeba żyć z ludźmi w zgodzie. I o to chodzi. A teraz lecimy. Możemy sobie na spokojnie kopać. No to lecimy.
Kurde, same śmieci tutaj. Coraz, coraz więcej śmieci.
No, zaczyna się. No niestety, to będzie coraz gorzej. A, monetka jest!
Jest?
Jest monetka!
Co?
Kolejna monetka.
Wiesz już co?
No wiem, mniej więcej. O! Tu!
No i spadła. Fenol?
Fenol, tu, niemiecki. A tu by też. Cholera. Jest monetka. Taki był akurat dobry sygnał. Typowo na kapsel, <laughs> już tak mówię.
tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty rok. Te kłosy z kłosami. Jeden fenol. Czekajcie, może zmienię ostrość. O, jak już widzimy, jest tutaj data tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty. No, monetka już jest trochę zniszczona, ale jednak jeszcze jest coś tam widoczne. Jeden Deutsche Reichspfennig. Reichspfennig, ja. Das ist Moneten, Moneten. Dobra, idziemy. No i dobra, słuchajcie, zostało nam jeszcze jakieś sto metrów do przejścia i kończymy jedno pole i zobaczymy, co się będzie dalej działo. No na razie ogólnie słabo, same takie feningi wychodzą, czyli ogólnie lipa. Dobra, czyli co, idziemy dalej.
The coyotes wail along the trail, deep in the heart of Texas. The rabbits rush around the brush, deep in the heart of Texas. The cowboys cry, Ki-yippee-yi, deep in the heart of Texas. The doggies bawl, deep in the heart of Texas, deep in the heart of Texas.
No i słuchajcie, trafiłem kolejną monetkę, jest to pięć Deutsche Reichspfennigów, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. Tutaj widzimy charakterystyczne kłosy, nawet w fajnym stanie. No, ale coś tutaj nam jeszcze wychodzi. My zaraz kończymy, bo już się coraz bardziej tutaj się pogoda psuje. Ale nic, lecimy dalej, dobra. I jeszcze teraz takie dwa guziczki. Ten już jest całkowicie zniszczony. Ten jest bardzo ciekawy. No nie ma żadnych tam bicz i tak dalej, ale ma takie fajne uszko, zobaczcie tutaj. Pierwszy raz takie widzę. No ciekawy. Tu nie ma żadnych symboli, nic. No nic, idziemy dalej. Fajnie. Rolnik sobie wyjechał na pole. Ja tutaj natomiast, słuchajcie, kolejna monetka, jeden Reichspfennig, ale niestety stan jest taki, że to już nic z tego nie będzie. Wszystko jest zniszczone. No nic, idziemy, idziemy dalej.
Coś takiego. <laughs> Myślałem, że to jakaś odznaka, ale niestety nie. Na razie jeszcze nie wiemy. Wiem, że w domu mam taką bluzkę podobną z tym, z tym znakiem. Dwa skrzydła i kółko. Sonan. To, tu już kolega, słuchajcie, wpisuje w internecie.
Nie mogę nic znaleźć.
Nic niestety nie ma na ten temat. Sonant. Co to jest?
Pisze tam coś jeszcze? Nie.
Yy, nic.
Jakieś skróty. Odwróć.
Tak.
Nie, to jest to samo. F H M J czy coś takiego?
Coś takiego.
Czy H J M?
To się różnie, wiesz, można, to można różnie czytać. No ciekawe, na pewno. Sonant. Co to jest? Nic nie ma takiego.
Hmm.
Ale mam w domu taką właśnie samą bluzkę, tylko że tutaj bez tego, bez tego globusa na dole. Też skrzydło i takie kółko w środku. Ale z czego to jest? Nie mam pojęcia.
No i nic nie mogę teraz znaleźć takiego. Mm-mm.
No ciekawe.
A to nie będzie stare, bo jest prawie niezniszczone, nie?
Tak, to jest ten, to jest jakaś... Co ma góra dziesięć piętnaście lat może.
Maksymalnie.
Maksymalnie. No nic, idziemy dalej.
Wróci pewnie.
No nic, ale tą łąkę sobie zrobimy następnym razem. I tak już kończymy. Jeszcze macie dużo materiału, będziecie mieli do oglądania.
Ale może podejdziemy tam z ulicy, raczej z drogi, zobaczymy, może będą kanie. Tam gdzie ostatnio.
No, jak chcesz, możemy skoczyć.
No, podejdziemy, nie musimy przeszukać, tylko tego przejdziemy, nie?
No.
Zobaczymy.
No dobra. Poczekaj, to już... Dobra, to w tej chwili się z wami żegnam i do zobaczenia.
Już nie mogę. Ręce mi ścierpły. Czekaj, pomogę ci. Nie ruszaj się! Udawajmy nieżywych! Ech ty, czyś ty widział kiedy w życiu byka? Nie jestem ze wsi. Jak ktoś jest czarny i ma rogi, to dla mnie byk. <laughs> Czarnula. Czarnula. Czarnulka.